W dzisiejszym filmie pokażę Wam drugą część z przygotowań tortu na zakończenie przedszkola mojego syna, czyli wnętrze, tort tęczowy. Jeżeli chcecie zobaczyć, jak przygotować takie piękne, kolorowe blaty oraz przełożyć je równo kremem, to obejrzyjcie dalszą część filmu, najlepiej do końca. Dzięki temu dowiecie się, co i jak przygotować, a wszystko znajdziecie też w opisie pod filmem, jeżeli chodzi o listę składników i użyte produkty. Zacznijmy więc od przygotowania naszych blatów. Jajka z cukrem i barwnikiem za każdym razem ubijam na puszystą masę. Używam tutaj barwników żelowych, nie do mas tłustych, ale właśnie takich wodnych, jak na przykład Fractal. Dzięki temu one dobrze rozpuszczą mi się w mojej masie, a cały biszkopt będzie miał ładny kolor. Każdą masę przygotowuję oddzielnie, ponieważ miałam tylko dwa ranty, zresztą więcej i tak nie zmieściłoby mi się do piekarnika. I dzięki temu też mogłam przy pierwszym blacie sprawdzić, czy ilość, którą sobie przygotowałam, będzie w porządku do każdego kolejnego blatu. Zaczęłam od fioletu. Przy tych biszkoptach, szczerze mówiąc, nie chciało mi się bawić w ubijanie białek z cukrem za każdym razem osobno, więc ubijałam tutaj wszystko razem. Dopiero później dodawałam olej oraz przesianą przez sito mąkę i wszystko już mieszałam ręcznie, tak żeby później uzyskać właśnie taką jednolitą masę. Każdy z blatów piekłam przez 30 minut w 155 do 160 stopni. Po upieczeniu studziłam na kratce i dopiero wtedy ściągałam z rantu i przygotowywałam kolejny biszkopt. Tutaj też taką fajną opcją, ponieważ ten tort będzie bardziej w takim stylu amerykańskim, czyli dużo ciasta i mało kremu, warto jest przygotować sobie krem, który jest po pierwsze biały, bo to jest bardzo ważne, żeby to nie był żaden kolor, żeby ta nasza tęcza nie była zaburzona, a po drugie, żeby troszeczkę wzmocnić smak tego naszego tortu, ponieważ tutaj mamy troszeczkę mniejsze pole manewru niż przy klasycznych tortach, warto jest dodać do biszkoptów dodatki smakowe, czyli na przykład pastę waniliową, jakieś na przykład aromaty malinowe, takie naturalne, skórkę z cytryny, skórkę z limonki, miętę, opcji jest mnóstwo. Ja dopasowywałam je w ten sposób, żeby zgrały mi się kolorami, czyli żeby nie wybijały mi się później w cieście. Jeżeli chodzi o krem, to jest akurat moja tajna receptura, którą się nie dzielę, ale ważne jest, żebyście przygotowali krem, który po pierwsze jest stabilny, a po drugie będzie właśnie jasny, czyli biały, ewentualnie lekko kremowy i on nie może być też warstwowo grubszy, moim zdaniem, niż 1 cm. U mnie blaty będą miały 1,5 cm, ale warto upiec sobie nieco wyższe te biszkopty, żeby było z czego te blaty wykroić, ponieważ czasami, jeżeli na przykład zdarzy się Wam przepiec biszkopt albo ten kolor nie będzie na górze taki jak po rozkrojeniu, no to musimy mieć miejsce, żeby z tego ciasta ten blat wykroić. Ja zawsze robiłam właśnie tak, żeby one urosły nieco wyższe niż w rzeczywistości potrzebowałam. Dlatego na każdy blat zużyłam przy średnicy 23 cm 3 jajka, czyli na całość jest to bardzo dużo. Normalnie nie robiłabym takiego dużego biszkoptu, ale akurat tutaj tych jajek idzie sporo i cały proces przygotowania tych biszkoptów, można mówić, zajął mi pół dnia, ponieważ samo zrobienie ciasta, przelanie, upieczenie, wystudzenie i powielanie tego procesu przez te wszystkie kolory naprawdę trwało bardzo długo. Ale z drugiej strony, jak możecie zobaczyć, jak ten tort wyglądał ostatecznie, to myślę, że efekt był tego wart. Ja się bardzo cieszę, że miałam możliwość przygotować taki tort i myślę, że jest to całkiem fajna opcja dla dzieciaków, ponieważ nie mamy tutaj żadnych wkładek owocowych, chrupek, pralin, czego często dzieci nie lubią. Jest po prostu gładki krem i dużo ciasta, czyli takie trochę babeczki z kremem, ale właśnie w wersji tortowej, a do tego mega kolorowe, więc myślę, że dzieciakom bardzo się spodobają. I tak jak widzicie, piekę i piekę sobie te biszkopty, aż w końcu przygotuję już wszystkie kolory. Każdy biszkopt studzę, zanim owinę go folią spożywczą, ale właśnie po wystudzeniu musiałam każdy dokładnie przygotować. Też można te blaty zrobić sobie kilka dni wcześniej, na spokojnie, tak żeby się później nie śpieszyć. Tutaj mogliście przy czerwonym barwniku zobaczyć, że dodawałam go jeszcze trochę później podczas miksowania, ponieważ też te kolory będą troszeczkę intensywniejsze, ale gdybym zostawiła ten kolor w takiej ilości, jakiej był tam, to wyszedłby mi bardziej różowy niż czerwony, byłby taki blady, a ja chciałam, żeby te kolory były naprawdę intensywne, więc dodałam go nieco więcej. I w ten oto sposób za chwilę będę miała upieczone wszystkie blaty i tak jak mówiłam, każdy musi być owinięty folią spożywczą. Wkładam je do lodówki, ponieważ później po tych kilku dniach, jak będę je wyciągać i kroić, będzie robić się to dużo łatwiej niż gdybym wyciągnęła taki świeży biszkopt albo z blatu, albo po upieczeniu zaraz go kroiła. One wtedy są bardzo delikatne, będą się łamać, tym bardziej, że te blaty muszą być bardzo cienkie. I ja tutaj ten pierwszy przygotowałam sobie w ten sposób, że najpierw skroiłam górę, zmierzyłam, sprawdzałam, czy ta grubość jest taka, jaka powinna być. Ja chciałam, żeby mój tort miał maksymalnie 14 cm wysokości, dlatego też każdy z blatów nie mógł być wyższy niż 1,5 cm. I tutaj przy zielonym możecie zobaczyć, że musiałam skroić górę i dół, żeby ten kolor wyszedł właśnie taki ładny, zielony, żeby nie było żadnych tam przepieczeń albo jakiegoś takich prześwitów. No i tutaj już lecę każdy kolejny kolor osobno. Bardzo przydatny jest tutaj nóż piła. Jeżeli używamy jej umiejętnie, to naprawdę możemy bardzo cieniutko wykroić te biszkopty. Każdy z nich dodatkowo nasączam bardzo delikatnie, bardzo szybko, ponieważ one są cieńsze niż te moje klasyczne biszkopty olejowe, więc też tego nasączenia musimy dać mniej niż normalnie, ponieważ blat jest cienki. Następnie wcześniej przygotowany krem, przygotowywałam go sobie dzień wcześniej, całą bazę następnego dnia tylko ubijałam I takim właśnie jasnym kremem za pomocą rękawa cukierniczego przekładałam każdy z blatów. Tutaj chciałam Wam pokazać cały czas tylko ze złożoną folią rantową, jak wypełniam całość, ale niestety to mi się tak bardzo ruszało, że musiałam założyć jeszcze rant, żeby krem stabilnie przylegał mi do blatu i później też do boków, do rantu. I za pomocą rękawa cukierniczego i tylki Wilton 2A wyciskałam 1-centymetrową warstwę kremu, czasami było go minimalnie cieniej. Wyrównywałam doropatką, dzięki temu ten krem jest naprawdę równiusieńki i blaty bardzo ładnie się sklejają. Następnie przekładałam kolejny blat biszkoptu i robiłam to tak długo, aż w końcu uzyskałam właśnie taki tęczowy tort. Tutaj miałam sobie też na folii rantowej zaznaczone, jaką grubość powinien mieć każdy blat maksymalnie, ponieważ tego kremu miałam tak na styk. Wyszedł on ciut, ciut niższy niż zakładałam, ale to akurat dobrze, no bo sam w sobie tort tak czy siak wyszedł takiej wysokości, jakiej zazwyczaj robię torty, tylko tutaj właśnie metoda przekładania jest troszeczkę inna i warto o tym pamiętać, kiedy będziecie przeliczać na przykład na jakieś swoje średnice. Kiedy tort będzie już przełożony kremami, przekładam sobie folię spożywczą na górę, tak żeby wilgoć nie uciekała mi z tego tortu, żeby on był właśnie taki fajny, nasączony dobrze, ale też bez przesady w drugą stronę. Tort wkładam do lodówki na noc i dopiero następnego dnia przygotowuję go do dekoracji, a film z dekorowania tego tortu znajdziecie na playliście torty. Nie wiem, który z tych filmów pojawi się jako pierwszy, ale oba znajdą się właśnie tam. A tak prezentował się efekt finalny. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Jeżeli tak, kliknijcie łapkę w górę i nie zapomnijcie kliknąć subskrypcji kanału. Ja już się z Wami żegnam i życzę wszystkiego smacznego.